Hello wszystkim, witam was w P V Z Heroes. Subskrybujcie oczywiście wszystkie kanały standardowo. I my lecimy z nową seryjką na kanale z roślinkami Heroes. I zobaczcie, to jest karcianka. I zobaczcie, mamy jeden trawniczek, mamy jedno słoneczko. Tak, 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 szalony Dave znowu się przedstawia. E, tura zombie, on stawia jednego i teraz tak, ten zielony dymeczek, to znaczy, że on ma jeden punkt życia zabiera. No a serduszko to jest po prostu jedno H P, czyli wymienią się atakami. Tak jak tutaj macie. I co turę dostajemy jakby więcej słoneczek. Więc jest naprawdę fajna gierka. Strategiczna. I myślę, że będzie się przyjemnie ją oglądać. No i zobaczcie, mamy tutaj doktora Zombosa. I on zamienia zombie w superbohaterów, no i przypadkowo też zamienia rośliny. Ja w tą grę już grywałam nieraz. I to będzie zielony liść, jak on się nazywa? Green Shadow. I mamy postawić tą kartę. Znaczy postawić kartę i postawimy jeszcze piszuterkę, bo akurat mamy. No i mu zabieramy życie. Zaraz dojdą tarcze. Generalnie będzie, myślę, że fajna gierka. Ona jest taka wciągająca. Ten grzybek, słuchajcie, daje nam y, wzmocnienie roślinki. No, niestety ten grzybek pada. Szkoda. Liczę, że seria wam się będzie podobać. Ja pójdę w to, żeby mój pieszuter był jeszcze silniejszy. pięć pięć. Okej. Gargantuar. Ale zobaczcie, on jest głupi. W sumie to ja jestem głupi, bo go nie dobiję. Tylko zostało mu jedno życie. Mogłem tego grzyba postawić. Trochę to będzie trwało. Przyspieszamy dalej rośliny, znaczy niech roślinka dalej żyje. Żeby on na środku nic nie postawił w końcu. Nie mów. Będziemy się tak wymieniać kartami. Ale beka. Takiego startu jeszcze nie miałam nigdy. To on wykończy mnie, a nie ja jego.
trzynaście, dziesięć. No i młotem tego zombiaka żeśmy pokonali. Wspaniale. Roślinki wygrały i dostajemy pakiety kart. I razy trzy będzie, będą w jednym, więc dostaliśmy no mega dużo, jakby nie patrzeć. Crazy Dave. Tak, tak. Ja będę pomijać, co on mówi, po prostu wystarczy znać zasady tej gry. I to jest moja talia. Będziemy tworzyć w przyszłości własne ta-, ta-, talie. Słuchajcie, widzowie. Także będziemy tworzyć własne. Ja może ściszę troszeczkę gierkę. O. I widzicie, mamy tarczę, czyli do trzech razy uzupełnienie tarczy nas broni, więc... No ja nie mam innego wyjścia, jak zaatakować przeciwnika. Tak, ja wszystko wiem. Taki trochę głupi ten samouczek. Ja bym chciał na pierwszym odcinku już samouczka pokonać. Um, a ja to wszystko wiem. Nie, czemu to nie można opcji skip zrobić, albo skip tutorial? Dobra, mamy jedną kartę. Ja bym chciał mu coś zabrać. Au. I tarcza. I zobaczcie. Mieliśmy pierwszy blok. A plan... Dobra, zrobimy to od razu i damy tej roślince więcej, żeby go szybciej pokonać, bo chciałbym przejść chociaż samouczka na tym odcinku. Oj, nagrobek. Nie, nie wiemy, co z niego będzie. A on stracił, dlatego tutaj będą cztery obrażenia, bo on ma double strike'a. Dobra. Okej, ten ogóreczek tutaj pozamiatał. Tarcze są czasami upierdliwe i są takie praktycznie w niektórych sytuacjach one są wkurzające. Ja mam inny plan. Zrobimy, zobaczcie, tak. I zabierze mu osiem. No i zobaczcie, wystarczyło logicznie pomyśleć i już mamy wygraną kolejną jakby rundę. Chociaż nie wiem, czy przejdziemy samouczka na tym odcinku. Trochę wątpię. No tak, bo teraz jeszcze będzie chyba jeden tutorial i potem już będziemy jakby mogli normalnie grać. grać. Zbierz i teraz szybko. No ja w... Jezu.
Tak, wiemy. Spokojnie, gro. Znam też kilka trików na zdobycie niektórych postaci, więc takich płatnych za w sumie gemy. No i my nic nie... A mamy Piszutera przecież. No i on ma jeszcze triki. Właśnie. No widzicie, tri... zombie jaką mają trochę, fa... y, trochę fajniej. Zombie idą pierwsze, potem idą rośliny, zombie grają triki i bitwa. Kapusta na wysokościach ma plus jeden do tego wszystkiego. Przejdziemy to i to będzie koniec odcinka. I teraz Katajl. Dobra. Będzie duży odcinek. No i widzę, że ta seria będzie się składać z odcinków dziesięciominutowych. Jakiś nagrobek. Zboostowałbym Katajla. W sumie zboostował kabaczka. Dobra. Być może będzie, będzie mieć bloka. A, a jednak nie. Uff. Całe szczęście, bo chcę to szybko, szybko dość skończyć. Zrobimy dobry, dobierz dwie karty. No i wynika nam z tego, że to niech będzie tak. O nie. Aj. O nie, jeszcze dodatkowy atak. Aj, aj, aj. Trochę słabo nam idzie. Ech. To zablokujemy tutaj. No i mamy wygraną. Jest, chyba skończyliśmy y, samouczka na jednym odcinku, wspaniale.
Dostaniemy przybiśniegi, potrójne groszki i śnieżne groszki. Teraz wiem, wywalimy piszoutera. Remove. Czy to już po samouczku? Chyba tak. Dobra, to tyle w tym odcinku. Zostawcie subika i lajka. Trzymajcie się, pa pa!